Garcia o Szczęsnym, relaks w specjalnym miejscu i żarty o palarni w Barcelonie. Przed meczem z Leganes w 31. kolejce La Liga Eric Garcia w rozmowie z Barca One ujawnił kulisy o Wojciechu Szczęsnym. Polak, niepokonany w 22 meczach dla FC Barcelony, ma w klubie specjalne miejsce do relaksu. Żarty kibiców o palarni zalały sieć, a Szczęsny szykuje się na kolejny występ. Czy utrzyma passę? Oto szczegóły przed starciem o 21:00. W sobotni wieczór 12 kwietnia FC Barcelona zmierzy się na wyjeździe z CD Leganes w 31. kolejce La Liga, a Wojciech Szczęsny, z 22 meczami bez porażki i 11 czystymi kontami, znów będzie filarem dumy Katalonii. Po triumfie 4-0 nad Borussią Dortmund w ćwierćfinale Ligi Mistrzów 9 kwietnia, gdzie Polak zachował czyste konto. Hiszpańskie media nie mają wątpliwości, 34-latek jest pewniakiem Hansiego Flicka. Niedługo przed meczem z Beniaminkiem 15 miejsce, 29 punktów, Eric Garcia w rozmowie z Barca One opowiedział o Szczęsnym, zdradzając ciepłe słowa i intrygującą ciekawostkę. Szczęsny sprawia wrażenie, że niczym się nie przejmuje, wygląda, jakby nie trenował, ale to nieprawda, śmiał się 24-latek, wywołując falę żartów kibiców. Co ujawnił o Polaku i dlaczego fani na X mówią o palarni? Garcia, kluczowy gracz Barki, 38 meczów w sezonie, opisał Szczęsnego z sympatią, trenuje, a potem medytuje, bierze zimne prysznice. Największe poruszenie wywołały słowa o specjalnym miejscu dla Polaka w klubie. Przyjeżdża i wszyscy wiemy, gdzie się udaje, nie jest to szatnia. Gdy go potrzebujemy, wiemy, gdzie jest. Przygotowano mu miejsce, by mógł się zrelaksować i pobyć sam, mówił z uśmiechem. Kibice na X błyskawicznie podchwycili temat, żartując. Palarnia dla Wojtka. Barca wie, jak go dopieścić. Napisała użytkowniczka. Inni dodawali, myślałem, że grzeje ławę za palenie, a tu ma VIP room. Plotki o papierosach Szczęsnego, krążące od lat Juventusu, wróciły, choć Garcia mówił o relaksie. Fani widzą w tym Szczęsny styl. Sport uspokaja, to żarty, Wojtek to profesjonalista. Szczęsny, mimo niedawnej diagnozy kamieni nerkowych szybko wyleczonych bez operacji, jest gotowy, jego parada w trzecim minucie z Leganes, strzał Altimiry i 12 czyste konto w sezonie na przykład z Dortmundem, cementują status gwiazdy. As.com przed meczem pisało: Szczęsny to pewnik, z nim nie przegrywamy.
Barca, z 70 punktami po 1,0 z Leganes, gol samobójczy Saenza, utrzymuje 4 punkty przewagi nad Realem. Flick, z passą 22 meczów bez porażki, stawia na Polaka i Lewandowskiego, 99 goli dla Barki. Garcia, chwaląc Szczęsnego, podkreślił atmosferę. Wojtek wnosi luz, ale na boisku jest skałą. Kibice na X szaleją, palarnia czy nie, Szczęsny to nasz talizman. Rewanż z Dortmundem 15 kwietnia i finał Pucharu Króla 26 kwietnia to kolejne wyzwania Barca z potrójną koroną w zasięgu, opiera się na Szczęsnym 22 gry bez porażki i Lewandowskim 40 goli. Mundo Deportivo reflektuje. Garcia ujawnił ludzką twarz Wojtka, to lider, który bawi i ratuje. Czy Polak utrzyma passę z Leganes? Relacja z 21,00 w Interii Sport pokaże, czy specjalne miejsce doda mu skrzydeł z humorem i klasą. Szczęsny prowadzi Barcę ku trofeom.